Jeden z moich mentorów pokazał mi coś, co zmieniło sposób, w jaki postrzegam ludzi. Powiedział, istnieją dwa typy ludzi. Baterie i odkurzacze. Baterie to ludzie, już pewnie domyślasz się, o czym powiem, to ludzie, z którymi kiedy spędzasz czas, czujesz się lepiej, pełen energii, jesteś podekscytowany życiem, czujesz się zmotywowany, czujesz się zainspirowany, aby zrobić więcej. Drugi typ to osoby, które wysysają ci energię. Możesz spędzić z taką osobą tylko <laughs> 3 minuty i czujesz się całkowicie wyczerpany przebywaniem w jej towarzystwie. Kiedy widzisz, że dzwoni, zastanawiasz się, czy w ogóle odbierać telefon. I oczywista wskazówka, jaką mogę Ci dać, to spędzaj więcej czasu z ludźmi, którzy są bateriami, a mniej z ludźmi, którzy odbierają Ci energię. Twoja energia jest tak ważna, ludzie, którymi się otaczasz, są kluczowi dla jej utrzymania. Jeśli ktoś wykorzystuje Twoją energię, jeśli sprawia, że czujesz się gorzej, ogranicz z nim kontakty. Nie mówię, żebyś od razu wykluczył ich ze swojego kręgu. Po prostu zmniejsz czas, jaki z nimi spędzasz. A spędzaj czasu więcej z ludźmi, przy których czujesz się podekscytowany i zmotywowany. Zastanów się, jaką osobą też ty jesteś, bo będziesz przyciągał więcej osób podobnych do ciebie.